We wstępie, we wstępie do Gorzkich Żali w modlitwie czytanej przez kapłana usłyszeliśmy: przy pomocy łaski Bożej przystępujemy do rozważania męki Pana naszego Jezusa Chrystusa. Ofiarować je będziemy Ojcu Niebieskiemu na cześć i chwałę Jego boskiego majestatu, pokornie Mu dziękując za wielką i niepojętą miłość ku rodzajowi ludzkiemu, iż raczył zesłać Syna swego, aby za nas wycierpiał okrutne męki i śmierć podjął krzyżową. I zauważmy, że chociaż czas Wielkiego Postu wprowadza nas w tajemnicę cierpienia, męki i śmierci Jezusa Chrystusa, to jednak nabożeństwa pasyjne, takie jak Droga Krzyżowa czy Gorzkie Żale, są także hołdem oddanym Bogu za, jak przeczytaliśmy, wielką i niepojętą miłość Boga ku rodzajowi ludzkiemu. I chciałbym, żebyśmy w tych naszych spotkaniach wielkopostnych w czasie nabożeństwa Gorzkich Żali zastanawiali się nad Bożą miłością. Czym ona jest? Co to znaczy, że Bóg nas kocha? Kocha do tego stopnia, że dał się ukrzyżować, że za nas cierpiał, że tak wiele przyjął na siebie ze względu na wielką miłość do każdego z nas. I chociaż bez wątpienia w czasie Wielkiego Postu zadajemy sobie pytania, jak mam dobrze przeżyć ten czas, co takiego Bóg chciałby, żebym w swoim życiu zmienił, jak ma wyglądać moje nawrócenie, to myślę, że naszą pierwszą odpowiedzią na tą Bożą miłość ma być nasze nawrócenie w kwestii miłości, nawrócenie naszego serca. Jak ma wyglądać to nawrócenie w miłości? Przede wszystkim warto przypomnieć sobie, że my jako chrześcijanie mamy naśladować Jezusa Chrystusa. On ma być naszym wzorem we wszystkim. Zdajemy sobie sprawę z tego, że największym i najważniejszym przymiotem Bożym jest miłość. I taka też była miłość Jezusa. Miłość do Boga i do ludzi. Była to miłość doskonała. Miłość bez najmniejszych uchybień. Zdajemy sobie sprawę z tego, że nie jesteśmy zdolni do takiej miłości, że wiele razy upadaliśmy w kwestiach miłości, że nawet w najmniejszym stopniu nasza miłość nie przypominała tej miłości, jaką miał Chrystus, jaką ma Chrystus do każdego człowieka.
I dlatego też Jezus pragnie nas w tym uzdrawiać. On pragnie, abyśmy swoje nawrócenie zaczęli od uważnego przyjrzenia się, jaka jest naprawdę ta nasza miłość. Miłość do Boga i do człowieka. Czas Wielkiego Postu nie może być tylko i wyłącznie skupieniem się na jakichś wybranych praktykach pokutnych, bo gdybyśmy nałożyli takie na siebie, choćby nawet najbardziej surowe, to jeżeli zapomnimy w naszym życiu o miłości, na niewiele zda się czas Wielkiego Postu. Także w czasie Wielkiego Postu możemy się wiele modlić, chodzić na wszystkie nabożeństwa, jakie w tym czasie się pojawią. Ale jeżeli zapomnimy o miłości, to taki post Bogu nie może się podobać. O tym też uczy nas Słowo Boże. Już pierwsze czytania w liturgii Słowa Wielkiego Postu są niejako upomnieniem, ale zarazem pokazują, o jaki post prosi nas Bóg. I tak w księdze Izajasza w liturgii Słowa z piątku czytaliśmy. Czemu pościliśmy, a Ty na nas nie wejrzałeś? Umartwialiśmy siebie, a Tyś tego nie uznał. Otóż w dzień waszego postu wy znajdujecie sobie zajęcie i uciskacie wszystkich waszych robotników. Otóż pościcie wśród waśni i sporów i wśród bicia niegodziwą pięścią. Nie pośćcie tak, jak dziś czynicie, aby się rozlegał zgiełk wasz na wysokości. Czyż ja taki post jak ten wybieram sobie w dniu, w którym się człowiek umartwia? Czy zwiesić głowę jak sitowie i użyć woru z popiołem na posłanie? Czy to nazwiesz postem i dniem miłym dla Pana? Czy nie jest raczej ten post, który wybieram, rozerwać kajdany zła, rozwiązać więzy niewoli, wypuścić wolno uciśnionych, wszelkie jarzmo połamać, dzielić swój chleb z głodnym, wprowadzić w dom biednych tułaczy, nagiego, którego ujrzysz, przyodziać i nie odwrócić się od współziomków. Wtedy Twoje światło wzejdzie jak zorza i szybko rozkwitnie Twe zdrowie. Sprawiedliwość Twoja poprzedzać Cię będzie, chwała Pana iść będzie za Tobą. Wtedy zawołasz, a Pan odpowie, wezwiesz pomocy, a On rzecze, oto jestem. A więc prorok Izajasz uczy nas, że post to nie tylko konkretne praktyki, uczynki pokutne, ale przede wszystkim serce otwarte na drugiego człowieka. I w kolejnym dniu, wczoraj w liturgii słowa usłyszeliśmy znowu fragment z Księgi Izajasza. Jeśli u siebie usuniesz jarzmo, przestaniesz grozić palcem i mówić przewrotnie, jeśli podasz twój chleb zgłodniałemu i nakarmisz duszę przygnębioną, wówczas twe światło zabłyśnie w ciemnościach, a twoja ciemność stanie się południem.
I warto zwrócić uwagę, że w jednym i w drugim czytaniu jako pierwszy warunek tej prawdziwej miłości zostaje postawione nasze nawrócenie. Musimy najpierw się nawrócić, czyli zwrócić w stronę Boga. Tylko On może nawrócić nasze serce. To nawrócenie na miłość nie może polegać na tym, że zostaną wymienione konkretne uczynki miłosierdzia, które możemy spełniać wobec bliźnich, ale przede wszystkim musimy prosić Pana Boga, żeby nasze serce stawało się takie, jakie ma Chrystus. Miłość nie polega na biernym, nierozumnym naśladowaniu dobrych uczynków. Prawdziwa miłość to znaczy mieć takie serce, jakie miał Chrystus. Prawdziwa miłość to znaczy kochać tak, jak kochał Jezus. Pytamy Pana Boga, jak to uczynić? W jaki sposób moje serce może się przemienić na wzór serca Jezusa? Być może też u niektórych z nas pojawiają się tego rodzaju pytania. Wiele razy próbowałem, modliłem się, Panie Jezu, przemień moje serce. Tak bardzo chciałbym naśladować Ciebie w miłości, ale jednak ze względu na to, jaki jestem słaby, jak bardzo to moje serce jest poranione, niestety mi się nie udaje. Ktoś inny jeszcze będzie mówił, przecież mam dobre serce, staram się jak najlepiej. Co jeszcze więcej mogę uczynić? Inni z kolei nie dowierzają sobie zupełnie i mówią, nie jestem zdolny do najmniejszej miłości, która podobałaby się Jezusowi. Jestem tak słaby, moje serce jest obciążone tyloma niedoskonałościami. Boże, ratuj, Boże, pomóż. I nad to wszystko przypominamy sobie także słowa, które wielokrotnie wspominała święta siostra Faustyna na kartach swojego dzienniczka, że nic, co nie jest miłością, nie może znaleźć się w niebie i nic, co zaprzecza miłości, nie może znaleźć się w niebie. Zatem pytamy Boga, jaka ma być ta nasza miłość? I takie pytanie często zadawano świętym. Usłyszał je także święty Wincenty a Paulo. I jednemu ze swoich uczniów opowiedział taką przypowieść. Pewnego dnia chłopiec przyszedł do ojca i powiedział: Ojcze, kiedy dorosnę, chcę być taki jak ty. Mężczyzna spojrzał na syna, który przyglądał mu się oczami wielkimi jak spodki, pełnymi miłości i podziwu.
Ojciec powiedział: w takim razie, mój chłopcze, będziesz musiał nauczyć się kilku rzeczy oraz postępować tak jak ja, ale nigdy nie staniesz się zupełnie taki sam jak ja, gdyż jesteś wyjątkowy, podobnie jak wyjątkowy jest każdy człowiek. Chłopiec błagał: ale nie, ale ja chcę być taki jak ty. Ojciec odrzekł: jeśli tego chcesz, możesz być taki jak ja, ale jednak nieco inny. Możesz stać się dużo lepszy niż ja, odpowiedział z uśmiechem. Chłopiec milczał przez chwilę, a potem powiedział: nikt nie może być lepszy od ciebie. Ojciec odrzekł: mój synu, każdy człowiek może, może osiągnąć w życiu wielkość lub nie. Każdy człowiek ma inne cechy, które mogą uczynić go wielkim. Dla niektórych są to zdolności manualne, dla innych bystry umysł, dla jeszcze innych zdolności życiowe. Każdy jednak ma jedną cechę, która może uczynić go wielkim, a jest to miłość w sercu. Wszelkie talenty, umysły i umiejętności niewiele znaczą bez tej miłości w sercu, która jest najwspanialszym darem w twoim życiu. Wszyscy ludzie są powołani do bycia wielkimi i to miłość ukazuje, kto jest naprawdę wielki. Chłopiec odrzekł: w takim razie ty, tato, masz wiele miłości. Nie, mój synu, nie mam. Czasami złoszczę się, czasami kłócę, czasami robię rzeczy, których nie powinienem robić, a czasem żałuję tego, co zrobiłem. Dlatego mówię, że możesz być lepszy ode mnie. Jeśli będziesz potrafił kontrolować swój gniew, nie będziesz się kłócił, będziesz traktował wszystkich z miłością i starał się nie postępować źle, by tego potem nie żałować, wyrośniesz na lepszego człowieka niż ja i sprawisz, że będę bardzo szczęśliwy, powiedział mężczyzna synowi. Chłopiec zbliżył się i objął ojca ramionami. Uważam, że jesteś wspaniały. Dziecko moje, naprawdę wspaniałe są uprzejmość, miłość, przebaczanie, pomaganie bliźnim. Nie mam tych cech, ale mam nadzieję i modlę się o to, że pewnego dnia ty będziesz je miał, westchnął mężczyzna. Postaram się, tato, ale ty dla mnie zawsze będziesz wielki, odparł, odparł pocieszająco chłopiec. Mężczyzna poprosił: synu, obiecaj mi jedno. Obiecuję. Ale jeszcze nie wiesz, o co poproszę, zawołał ojciec. Ufam ci, tato. Obiecaj mi, że będziesz starał się w życiu traktować wszystkich ludzi z miłością i postrzegać ich jako wielkich. Dobrze, tato, tak zrobię, obiecuję.
Zatem teraz jestem szczęśliwym człowiekiem, odpowiedział ojciec, mierzwiąc włosy syna. I dalej święty Wincenty a Paulo tak skomentował tę przypowieść. Mężczyzna przekazał synowi jedno z najważniejszych życiowych przesłań. Kochaj i traktuj wszystkich z szacunkiem, ale zapomniał o najważniejszym przesłaniu, o tym, aby przede wszystkim kochać Boga, aby wiedzieć, że wszelka dobroć, wielkość i miłość pochodzą od Niego. Bez mówienia o Bogu w lekcji, którą ojciec dał synowi, znajduje się luka, którą trzeba wypełnić. Niestety bardzo często zdarza się tak, że zostaje ona wypełniona grzechem i egoizmem. Wszystkie wskazówki w życiu są bezużyteczne, jeśli, ich, jeśli w ich zasadniczej części nie pojawi się Bóg, jeśli tej zasadniczej części nie stanowi Bóg. Opierają się bowiem wówczas na tym, co ludzkie, a nie na tym, co boskie. Człowiek ten próbował uczyć syna, jak żyć w dobroci, ale jak można naprawdę żyć w dobroci bez Boga? I tą samą naukę potrzeba, żebyśmy przypomnieli sobie także my tutaj obecni. Miłość jest sprawą uniwersalną. Miłość dotyczy każdego z nas bez względu na czasy i na wiek. Jedno się nie zmienia. Źródłem prawdziwej miłości jest Bóg. I na tyle będziemy zdolni w naszym życiu do prawdziwej miłości, na ile otworzymy nasze serce na Pana Boga, na ile On stanie się źródłem naszej miłości. Tak często przychodzą do nas, do kapłanów, ludzie skarżąc się, tak bardzo chciałbym mocniej kochać swojego współmałżonka, swoje dzieci, swoich najbliższych, kolegów, koleżanki z pracy, a szczególnie tych, którzy są dla mnie trudni. Co mogę uczynić, aby to w sobie uzdrowić? I odpowiedź jest zawsze jedna. Na tyle będziemy zdolni, by kochać, na ile będziemy napełniać się Bogiem. I to jest ten największy błąd, który popełniamy w stosunku do ludzi, których kochamy niejako za nic, za to, że po prostu są, że odwzajemniają nam swoją miłość, że nam w wielu sprawach są przychylni. Zapominamy, że kiedyś tego rodzaju miłość się skończy, że jest niepełna, niedoskonała, gdyż nie prosiliśmy Pana Boga o to, by umocnił nas w tej miłości, by to On był źródłem tej miłości.
Bez wątpienia potrzeba, abyśmy w tym czasie Wielkiego Postu musieli zapragnąć miłości. Modlili się o zdolność do prawdziwej miłości. Bez tej modlitwy nie jesteśmy w stanie kochać. I bez wątpienia modlitwa o miłość jest jedną z najchętniej wysłuchiwanych przez Boga modlitw, gdyż to jest modlitwa o Niego samego. W czasie Wielkiego Postu, kiedy ograniczamy sobie różnego rodzaju pokarm, dobrze byłoby, abyśmy uświadamiali sobie, że tym prawdziwym, najbardziej potrzebnym dla nas pokarmem ma być miłość, że kiedy niej zabraknie w życiu człowieka, wtedy człowiek obumiera. I nasze oczy muszą być przede wszystkim zwrócone w stronę tych ludzi, którzy potrzebują tej miłości, którym brakuje miłości, wokół których brakuje osób, które mogłyby im dać choćby namiastkę miłości. Miłość ma być naszym pokarmem, dlatego musimy ją spożywać. Miłość jest także energią, a więc musimy się nią napełniać. Miłość jest Jezusem, dlatego musimy spożywać Jezusa. Miłość jest Jezusem, dlatego człowiek musi się napełniać Jezusem. Podążanie za Jezusem to podążaniem za prawdziwą miłością. Ale oddalanie się od Jezusa to oddalanie się od miłości, to stawanie się coraz bardziej kalekim w miłości. I starajmy się w tym czasie Wielkiego Postu zrozumieć jak najgłębiej tę prawdę.